Mam do odpakowania dwie paczki z książkami. Dobra, ale zanim to chciałem wam coś pokazać, bo to mnie rozwaliło. Pamiętacie, jak w lutym, ja w lutym poszedłem do Biedry, dostałem paragon, ten taki długi. No i było, że jesteśmy tańsi niż Lidl. A teraz to mnie rozpierdala. Jesteśmy tańsi niż nasza Biedronka, tańsza niż nasza droga konkurencja. Do Biedronki idę. Nie wiem. Na Spontak jest jeszcze ten Lidl. Nie wiem, czy to specjalnie zrobili, czy coś. Ale nic, dobra. <clears throat> A dwie paczki. Pokażę wam te paczki. Ta mniejsza ma więcej rzeczy, ta większa ma mniej rzeczy. Ale dobra. Mamy taki zajebisty nożyk. Otwieramy. I w środku co mamy? Ale jeszcze z drugiej strony trzeba przeciąć tą folię. No. I dobra. Wybaczcie, ja to nagrywam w kuchni, ale no. Tak mi się nie chciało iść do pokoju i to specjalnie, żeby ten, żeby nagrać unboxing. Dobra. Odrywamy. I dobra, mamy trzy rzeczy. Pudełko puste, żadnych paragonów. No, lepiej. I dobra, zacznijmy od może rzeczy istotnej. Jedyna manga w tym zestawieniu to jest Tokyo Ghoul dwa. Stwierdziłem, że no pozbieram sobie tego Tokyo Ghoula. To mam tomik drugi z Touką. Zobaczymy. Nie wiem, czy zbiorę całość, ale <clears throat> jest yy, zaczęt. Czy się zaczęt, no, że zacznę sobie i tyle. Jeszcze tak popatrzyć na ten tom. Ale chyba wszystko jest nie w porządku. Eee, no, raczej wszystko jest ok. Dobra, tutaj takie rzeczy się dzieją. Powiem wam szczerze, że <clears throat> to było jedno z pierwszych anime, jakie obejrzałem. Eee, jakoś tak z dupy sobie kupiłem tą pierwszy, żeby po prostu był. No i jak kupiłem tą pierwszy, przeczytałem go, stwierdziłem, no okej. Trochę, no może trochę więcej wątków, trochę bardziej rozbudowana wersja w tym mandze jest. I chyba w tamtym roku, jak robiłem sobie ten challenge stu książek, to wziąłem sobie tego Tokyo Ghoula przeczytać i kurde, po czasie stwierdzał, że no manga po pierwszym tomie zjada anime całkowicie. To jest oczywiście fakt, ale no cóż. No i mamy tom drugi. Zobaczę, zobaczę, czy jest plan, żeby to zbierać, ale zobaczymy. I tutaj są te moje przygody, znaczy moje przygody, znaczy no historia z Dreszczykiem, moja ulubiona seria, którą zbieram i jest plan, żeby w tym roku skończyć. Tak, tom dziewiąty, który mi w końcu przyszedł, on brakował. W ogóle dużo osób może się dziwić, że tom dziewiąty i tutaj mam tom szesnasty, a te historie są od siebie troszeczkę oddzielone. Tutaj widzę, on jest troszeczkę przechylony, nie wiem jak to, jak to nazwać, ale on jest taki o.
Ten grzbiet się tak wychylił. Nie wiem, czy ja to naciągnę dobrze, ale... Co ja mogę naciągnąć? Dobra, nieważne. Generalnie tam dziewiąty brakował, jest. I tom szesnasty także brakował, jest. Nie wiem, ile tomów brakuje do końca. Może kiedyś nagram o tej kolekcji jakiś film. I dobra, to jest paczka ze Scoop Shop. Bo nie mówiłem chyba Scoop Shop. Eee, I druga paczka. Korob. Korob. Paczka korobu. I tu będą dwie książki, ale pokażę wam jakie. Bo tu będzie spoko. Dobra. Dobra, ja wiecie co, ja to przetnę też od góry, może. Bo tutaj jest bardziej to nagięte. Zobaczymy. Dobra, dobra, te książeczki to przerzucę tutaj. O, i dobra. O proszę, a nawet wiedziałem. Dobra, dwie książki. Mamy chyba fakturę. No. Dwie faktury. I dobra, i mamy dwie rzeczy. Dobra, pierwsza rzecz. Pierwsza książka to jest American Psycho. Yy, powiem szczerze, królewsko mnie to interesowało, żeby kupić sobie American Psycho. Naprawdę bardzo byłem ciekawy tej książki i generalnie filmu. Bo naprawdę w pewnym momencie miałem co drugi filmik z Batemanem jako Sigmą i chciałem przeczytać to mega mocno. No i mam. Bardzo ciekawy jestem tego. Nie wiem, czy w tym roku się jeszcze to zabiorę, ale fajnie. No taka, taka książeczka. I teraz chyba coś, na co długo czekałem. To nie jest nawet taka książka stricte, ale to jest od e, Przemysława Mal, Mal, od prze, pana Przemysław Malgrab. Nie wiem, jak to się odmienia. Język polski, trudny język generalnie. Atlas ptaszników, pająków hodowlanych, sto gatunków hodowlanych. Ja byłem... <sighs> Ja bardzo chcę mieć pająka. No i stwierdziłem, że sobie to kupię, bo to może być taki też fajna rzecz dla fanów pająków. Ja bardzo lubię pająki. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Aha, po prostu jest pająk, jakieś takie małe ciekawostki o nim. To są zdjęcia. Nie no, generalnie fajnie, są chyba... A, generalnie taka kompendium wiedzy. O pająkach, o ich gatunkach. Eee, przewertkuję. O, tutaj jakieś takie rzeczy, takie cholerstwa. Nie wiem, ja lubię pająki, nie? Ja wiem, że dużo osób może się bać pająków. Eee, I tu jest właśnie też problem, że no, mam siostrę, która ma straszną arachnofobię, ale... A właśnie, Przemysław Malgrab przecież to jest właśnie twórca e, arachnofobii, więc fajnie. Dodatkowo, dodatkowo w tym roku był w Mam Talent.
Yy, z tego co widziałem, że był w Mental ze swoimi pająkami. Nie wiem dokładnie z którymi, bo nie widziałem odcinka, ale no wiem, że był. I co? I tak podsumowując, mamy Atlas Pająków, American Psycho, Eee, tutaj mamy yy, historię i mamy jeszcze Tokyo Ghoula. Także takie pięć książeczek dołącza do mnie do zbiorów. I teraz się z wami żegnam, do zobaczenia wkrótce. Elo.